Cześć, witajcie widzowie, dzisiaj chciałem wam przedstawić moją teorię na temat y, transformacji Ben tena, bo wiadomo, że transformacje Bena, y, dzięki Omnitrixowi, prawda, y, to jest um, taki najlepszy, jaki może być przedstawiciel gatunku. Zatem, skoro to jest najlepszy przedstawiciel gatunku, to czy Ben, zmieniając się w szarą materię, jak to nazwał Galvanina, yy, nie był mądrzejszy od Azmuta? No i tutaj na inteligencji pewnie się składa doświadczenie życiowe, tak? Wiedza ogólna. Więc patrząc na to, prawdopodobnie nie, ale patrząc na czystą inteligencję, prawdopodobnie, no ja też uważam, że nie, dlatego, ponieważ to, że jakiś gatunek jest szczytowy, chyba nie znaczy tego, że jest wybitny, tylko że jest dobry we wszystkim i podkręcone to jest do, jakby taki, no bo może to znaczy, no nie wiem, tutaj was zapraszam do, yy, prawda, komentowania, do pisania, co o tym sądzicie, bo no, no tu można się posprzeczać, tak, tu można, to według mnie to jest naprawdę ciekawa teoria. Do zobaczenia, jeśli wam się spodobała, to łapka w górę i tak dalej.